Jajka pod różną postacią, świąteczny żur, wielkanocne baby i mazurki królowały na dwudziestu pięciu stoiskach, jakie przygotowały gospodynie z kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Klimontów. W minioną niedzielę odbyło się tam śniadanie wielkanocne, które w hali sportowej Zespołu Placówek Oświatowych w Klimontowie organizowane było już po raz dwunasty. Śniadanie wielkanocne w gminie Klimontów zostało zainicjowane przez panią Janinę, która przyznała, że cieszy fakt, że ta idea się sprawdziła i od wielu lat przyciąga coraz więcej zainteresowanych.
Powiem tak, że zaczynaliśmy w takim gronie, co nas najpierw było pięć kół, siedem, no a teraz jak widać jest nas dwadzieścia pięć. A na, w ogóle w gminie działa dwadzieścia osiem kół. To jest właśnie, że tutaj mogą się panie zaprezentować swoje rękodzieła, swoje wypieki, swoje, no jak gdyby pokazują te tradycje. No i my to chcemy kultywować, chcemy w dalszym ciągu to ciągnąć. Także mam nadzieję, że ile tam sił nam starczy. Cieszę się, że jest młode pokolenie, że, że już jak gdyby my seniory ustępujemy młodszym i cieszymy się, że, że jest zainteresowanie. Także teraz jak nastąpiło to dofinansowanie, to te koła wyrosły jak grzyby po deszczu. Także cieszymy się w ogóle za ich obecność, za pracę, za ich kreatywność. Także bardzo, bardzo dziękuję tym wszystkim kołom, że, że im się chce po prostu.
Z takiego spotkania i zaangażowania mieszkańców cieszy się burmistrz Marek Goździewski.
Ja jestem szczęśliwy, że kolejny raz udało się nam to zorganizować i, i z jeszcze większym rozmachem niż poprzednio. Bo tak jak powiedziałem, że mamy dzisiaj rekordową ilość tych stoisk, przybyło nam kół gospodyń, więc yy, na początku organizowaliśmy to na tej sali gimnastycznej, gdzieś było około połowa sali gimnastycznej zajęta, a w tej chwili, yy, jak widzicie Państwo, mamy całą salę wypełnioną tymi stoiskami. I praktycznie już no, nie mamy się gdzie pomieścić. No, to jest olbrzymi sukces. Myślę, że, że właśnie tych kół, ich zaangażowanie i, i to, że, że cały czas yy, żyje to wszystko i, i wciągają tutaj w te swoje szeregi młodsze te panie. I mówię, jest miło na to wszystko popatrzeć.
Pierwszy raz na śniadaniu wielkanocnym w Klimontowie pojawiła się Grażyna Szklarska, wicestarosta sandomierski. Takie spotkania są niezwykle ważne, przyznała wicestarosta.
Jakże warto kultywować zwyczaje, które są od wieków, prawda? Śniadanie wielkanocne, jaka, jaka piękna okazja do spotkań, do rozmów, do kultywowania tradycji. Ja jestem po raz pierwszy tutaj na tym śniadaniu wielkanocnym i patrząc już na to wszystko, naprawdę nie żałuję, że tu jestem, bo oczy y, i dusza się tak raduje z tych kolorowych, pięknych palm, z tych zająców, z tych wystawnych ciast i potraw.
I w ogóle ludzi, że tu ludzie przychodzą, bo przecież oni są najważniejsi.
Po raz pierwszy w takie wydarzenie zaangażowały się również panie z koła gospodyń wiejskich z Osolina, które powstało w grudniu ubiegłego roku. Jak przyznała pani Magdalena, takie przygotowania do tego wydarzenia były fajnym przeżyciem.
Też dla nas było to e, bardzo fajne przeżycie, ponieważ wszystkie razem przygotowywałyśmy najpierw dekoracje, później właśnie e, te posiłki, jedzenie. E, Wiele nowych wrażeń, wiele nowych umiejętności udało nam się zdobyć, ponieważ tak naprawdę takie dekoracje przygotowywaliśmy pierwszy raz. E, Próbowaliśmy jakieś nowe kwiaty e, z- wy- wytworzyć tak naprawdę z tego, co mieliśmy. E, Także myślę, że jak na pierwszy raz to dla nas super przeżycie i w na przyszłe lata będziemy mieć już więcej doświadczenia, żeby zrobić to jeszcze lepiej.
Takie spotkania
Jak najbardziej. Dokładnie, dokładnie. My mamy teraz kontakt właśnie z osobami z innych wsi. E, Tak naprawdę na wsi e, ciężko jest się tak zintegrować e, z innymi. No nie spotykamy się tak na co dzień, a tutaj w gminie jest bardzo dużo możliwości, żeby spotkać się z innymi kołami, porozmawiać, podzielić się e, jakimiś wiadomościami, podzielić się zainteresowaniami i szerzyć to mm, dalej.
Warto organizować takie spotkania z wielu względów, jednak najważniejszym wydaje się być fakt, iż przez takie wydarzenia udaje się podtrzymywać lokalną tradycję i integrować mieszkańców.
Oczywiście, zbiera to, gromadzi mieszkańców naszej gminy tutaj w jednym miejscu i wszyscy myślę, że są zadowoleni, zadowoleni będąc razem i obchodząc to śniadanie wielkanocne.
Podtrzymywanie tradycji, dawnych obyczajów, przypomnienie młodym, że, że coś z dawnych obyczajów można jeszcze teraz zaprezentować i z tego skorzystać.
Z pewnością minione śniadanie wielkanocne w Klimontowie było okazją do licznych rozmów przy pysznych świątecznych daniach. Hala Zespołu Placówek Oświatowych zapełniła się nie tylko mieszkańcami gminy, ale również zaproszonymi gośćmi, w gronie których znaleźli się samorządowcy i politycy. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.